Witajcie moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dawno mnie tu nie było, w sensie dawno nie siadałam, żeby nagrywać, bo ostatni raz usiadłam trzy tygodnie temu. Wiem o tym, że wy tego nie odczuliście, bo miałam dla was spory zapas, jeszcze nawet mam e, spory zapas, ale już tak mi się za wami stęskniło, za tą kamerą i za gadaniem do siebie, że postanowiłam usiąść nagrać i dzisiaj będzie haul zakupowy. Duży, chyba tak dużego haulu zakupowego nie było na moim kanale. I będzie to haul zakupowy nie ubraniowy, nie kosmetyczny, a taki do domu, ponieważ dużo się dzieje u nas, bardzo dużo się dzieje u nas. Jestem, jestem już szczęśliwą mężatką i powiem Wam, że ten ostatni czas jest dla mnie naprawdę bardzo intensywny, emocjonalny i bardzo, bardzo dużo się u mnie dzieje. Nie mówimy o wielu rzeczach tak dookoła, ponieważ chcemy się nacieszyć ty, tymi chwilami sami i dopiero potem usiądę i Wam opowiem o, o tym, co się działo i, i jak to wszystko wyglądało. Na razie, na razie musicie uzbroić się w cierpliwość, ale nie martwcie się, coś tam Wam zdradzę, jeżeli chodzi o temat ślubny. Nie za dużo, bo postanowiłam nie mówić za dużo, ale to są tak wyjątkowe i tak piękne chwile dla mnie, że coś tam Wam zdradzę. A dzisiejszy haul zakupowy jest wynikiem tego, że remontujemy kuchnię. Ci, którzy obserwują Instagram, widzieli zdjęcie naszej kuchni w ruinach. Nadal ona tak wygląda, bo remontujemy ją gruntownie, bardzo gruntownie, elektryka, gaz i w ogóle wszystko. I słuchajcie, zmieniamy całkowicie oblicze tej kuchni. Bardzo się z tego cieszymy. Będzie piękna, nowoczesna, no przecudowna będzie ta kuchnia. Kuchnię robimy zamiast wyjazdu miesiąca miodowego tak zwanego. Stwierdziliśmy, że wolimy mieć piękną kuchnię niż, niż jechać na dwa tygodnie gdzieś tam.
Więc kuchnia się robi. Zakupy są głównie właśnie skierowane pod kuchnię i pokażę Wam, co kupiliśmy w dwóch sklepach, w Home and You i w Ikei. Zacznę od Home and You, bo zdecydowanie tego jest więcej i takie konkretne rzeczy. Do Home and You dostaliśmy takie kupony w prezencie ślubnym i poszliśmy je zrealizować właśnie pod kątem naszej nowej kuchni. Bardzo się z tego cieszymy, bo pewnie nie zaszalelibyśmy w ten sposób e, e, tak normalnie, bo tego jest naprawdę dużo. A poza tym e, trafiłam na bardzo fajną promocję w Home and You. E, była taka promocja, że e, to co bierzesz, e, to drugą rzecz masz za dziesięć złotych. No i my takich kompletów e, wzięliśmy kilka i e, dzięki temu zamiast wydać około pięćset złotych, wydaliśmy trzysta złotych właśnie mm, z tych kuponów, bo nie wydaliśmy ani złotówki pieniędzy, tylko właśnie kupony. I dzisiaj Wam pokażę, co kupiliśmy właśnie e, w Home and You i w Ikei, bo byliśmy też w Ikei, e, także... Także o, już widzę, że ten filmik trochę trwa, także chciałam Was uprzedzić, że być może, nie na sto procent, ale być może filmik w pewnym momencie się urwie i kolejna część będzie w kolejnym filmiku. Także jeżeli będziecie chcieli zobaczyć kolejną część, to w następnym filmiku na pewno ją zobaczycie. Pierwszą rzecz, którą chciałam Wam pokazać, jest to największa rzecz, jest to taka patera. Wygląda ona w ten sposób. Ona ma wieczko. To jest wszystko bardzo mocny plastik i patera jest naprawdę duża. Patelę kupiliśmy pod kątem jakichś ciasteczek albo muffinek, albo owoców, żeby wyeksponować w kuchni. My będziemy mieli kuchnię właśnie w kolorach bieli i limonki. Dlatego zobaczycie tu dużo <laughs> takich kolorów. Patera prezentuje się naprawdę przegenialnie i ona mi się strasznie podoba. Tutaj spód ma mm, zielony w białe groszki. No piękna jest. Jak ją zobaczyłam w Home and You, to wiedziałam, że musi być nasza. Jest przepiękna. Zawsze chciałam mieć taką paterę na jakieś ciastka, na jakieś owoce, tak żeby wyeksponować, ale też żeby przykryć, żeby e, jakieś tam muchy e, nie siadały, także, mm, także taka patera i ona kosztowała dziewięćdziesiąt dziewięć złotych mm, i do niej e, skompletowałam obrus taki gigantyczny na stół, ale to zaraz Wam pokażę, bo teraz nie mam go przy sobie, muszę zaraz po niego podejść. Kolejną rzeczą, jaką e, kupiliśmy, jest to taki e, czajniczek do zaparzania herbaty takiej e, fusiastej, liściastej. Jest to oczywiście szklany czajniczek z elementem zielonego. Tak jak Wam powiedziałam, wszystko będziemy mieli w zieleni. Tutaj mamy pokryweczkę, która jest naprawdę pięknie wykonana. I to, co mnie urzekło w tym e, imbryczku, to to, że, że sitko jest bardzo porządnie wykonane. Ono, e, wiem o tym, że bardzo dobrze będzie się myło, że e, będzie się sprawowało e, genialnie. Poza tym tutaj mamy jeszcze taką osłonkę e, silikonową, która nam e, sprawia, że, że tutaj w imbryczku e, wszystko siedzi e, tak, e, która sprawia, że w imbryczku wszystko siedzi e, porządnie. No, bardzo ładny e, dzbanuszek na herbatę liściastą, a my uwielbiamy herbaty. Ponadto e, dół tego dzbanuszka jest też silikonowy, także e, nie przesuwa się po blacie, nie będzie jakoś tam jeździł. I ten e, dzbanuszek kosztuje siedemdziesiąt dziewięć złotych w Home and You. I my go jeszcze z czymś sparowaliśmy, bo wszystko e, było tak tak łączone, żeby rzeczywiście się opłacało, żeby za drugą rzecz zapłacić dziesięć złotych, a nie pełną e, kwotę. Kolejna rzecz, jaką tutaj mam na stoliczku, bo tak częściowo sobie przyniosłam wszystko, jest to cukiernica, e, tym razem czarna, ale z zieloną pokrywką. Ona jest kwadratowa, ale lekko zaokrąglona na mm, tych kantach, także bardzo ładnie się prezentuje. Powiem Wam jeszcze taką kwestię, że my szukaliśmy w Home and You um, cukiernicy, która miałaby wejście tutaj na łyżeczkę. I jest po prostu taka masakra, bo e, żadna z cukiernic nie miała e, tego wejścia na łyżeczkę, a ja nie lubię tego, jak e, w cukiernicy E, pokrywce, pokrywka jakoś jest tak e, przekręcona, przesunięta, e, bo wszystkie moje cukiernice, które miały takie pokrywki, e, po jakimś czasie traciły te pokrywki, bo one spadały i się tłukły. Także mm, to było dla mnie ważne. E, cukiernica mi się bardzo podoba, jest bardzo prosta, ale mm, dużo uroków w niej jest. E, I ta cukiernica kosztowała dwadzieścia dziewięć złotych. Naprawdę fajna, moim zdaniem prezentuje się całkiem nieźle. Już mam ze sobą kolejną porcję zakupów. Także kolejnymi rzeczami, jakie kupiliśmy, są to podkładki na szafki, takie żeby meble, takie żeby mebli nie brudzić, ale też żeby były takie dekoracyjne. Pierwszą podkładką, jaką wzięliśmy, jest to podkładka materiałowa, która moim zdaniem dobrze będzie się zmywała i ona jest taka cieniowana od takiej dość żywej limonki po biały kolor. Kupiliśmy cztery takie mm, podkładki i one będą dość mocno widoczne na naszych blatach, zwłaszcza przy e, jedzeniu. E, one będą grały ważną rolę. E, cieszę się, że znalazłam właśnie z tym zielonym kolorem, bo idealnie będą e, pasować. I kolejna podkładka, jaką wzięłam, to jest zielona w takie białe groszki. To jest dokładnie ten sam wzór, dokładnie ten sam kolor, e, co e, dno, spód tej patery. No, prześliczne, naprawdę prześliczna. I kupiłam ją właśnie pod kątem tej patery, żeby postawić paterę na tej podkładce, żeby to tworzyło taki taką fajną e, całość. Wszystkie podkładki, jakie kupiliśmy, czyli jedna taka i cztery tamte, kosztowały po dziewięć dziewięćdziesiąt i to już nie wliczało się w tą promocję, no bo, bo to i tak by nic nie dało, skoro kolejna rzecz miała być za dziesięć złotych. Także takich podkładek wzięliśmy w sumie pięć, jedna taka i te cieniowane cztery. Kolejna rzecz, jaką, kolejną rzeczą, jaką wzięliśmy, jest to waga kuchenna, e, czarna w e, różne napisy. E, jest tu e, napis love, cookie, e, miami, Już jakaś babeczka tu jest, e, hot pot, e, jakieś łyżki, e, no jest tu naprawdę tego e, sporo. Jest to e, rzecz, którą ja bardzo chciałam kupić e, i zawsze jakoś nie po drodze mi było e, do kupienia wagi kuchennej. E, cieszę się, że teraz to zrobiliśmy. E, ta waga kuchenna kosztowała sześćdziesiąt dziewięć złotych i myślę, że często ją będziemy używać. Kolejną rzeczą, jaką wzięliśmy, jest to obrus. Jest to obrus wytłaczany e, jakby kwiatami, liściami. E, nie wiem, jak to określić. Mam nadzieję, że Wy tutaj cokolwiek widzicie, bo no, obrus jest e, zapakowany. Jest, nie jest to kompletnie biały kolor, on jest delikatnie ecru i jest to bardzo duży obrus, ponieważ my potrzebowaliśmy go na mm, nasz duży stół i to jest kolor e, sto sześćdziesiąt na dwieście dwadzieścia i za ten obrus daliśmy dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i my go właśnie sparowaliśmy z tą paterą na ciastka czy owoce, e, więc za obrus daliśmy dziesięć złotych tak naprawdę, więc bardzo, bardzo się opłacało. W ogóle ta promocja bardzo się opłacała, nawet jeżeli się nie miało żadnych kuponów na zakupy. Ludzie naprawdę wychodzili z gigantycznymi torbami, bo pościel, która normalnie jest po dwieście złotych, no można było wziąć dwa komplety za tą cenę tak naprawdę, więc no opłacało się. Kolejną rzeczą, jaką wzięłam, jest to zestaw ręczników kuchennych. Jeden ręczniczek ma kolor taki ciemno-beżowy w paseczki z napisem Kitchen, a drugi, bo to jest komplet, jest biały w delikatne beżowe paseczki i on też ma napis Kitchen. Bardzo fajne, będą bardzo nam pasować do wystroju kuchni i te ściereczki kosztowały trzydzieści pięć złotych za komplet, za dwie ściereczki i one są bardzo porządne. One są e, takie mięsiste w dotyku, no i ładnie też będą wyglądały w kuchni, także warto było je zabrać. Ostatnia rzecz, jaką kupiłam, i to tylko dlatego, że zostało nam tam siedem złotych do wykorzystania w tym kuponie, to są serwetki białe w różne zioła, wiecie, takie kuchenne, to jest chyba bazylia, oregano. Wzięliśmy je tylko dlatego, że nam siedem złotych brakowało do końca kuponu, także postanowiłam wziąć takie e, Serwetki z zielonym klimatem. E, podobają mi się. Może by nie dałabym za nie siedem złotych za e, serwetki, ale e, żeby dobić do tych trzystu złotych, e, to, to je chwyciłam. E, I to by było na tyle, jeżeli chodzi o Home and You. Teraz przejdziemy do zakupów z Ikei.